Stand up for the beast of America. Lay down like a naked dead body. Keep it real for the people working overtime like past living off the government's dime. Stand up for the people of America. Stand up for the man next.
Witajcie, z tej strony Oskar, a dzisiaj przedstawię wam nowego czempiona, który już niedługo zagości w Lidze Legend. Jest to Thresh lub Thresh, nie wiem, jak to będzie się wymawiać jeszcze, ale jest to postać supportująca, która będzie mogła pewnie dżunglować i być na midzie, ale według mnie najlepiej będzie się sprawiać jako support. A więc przejdźmy do jego skilli i umiejętności pasywnej. Jego umiejętność pasywna nazywa się Strażnik Zagubionych Dusz. No jak widzicie, możecie sobie tutaj przeczytać. On po prostu zbiera te dusze i dzięki temu wzmacnia się jego bazowy moc umiejętności i bazowy armor i magic resist. Ok. Jak widzicie, mam tutaj już 18 i dzięki 18 mam zwiększone o 16,47 swoje parametry. Tak to nazwijmy. No to może przejdźmy do rzeczy. Idziemy na bota, pokażemy, jak skille wyglądają, a w tym czasie przeczytamy sobie po kolei. Kajdany. On po prostu nimi rzuca i przyciąga przeciwnika do siebie w pewien sposób. Wraz z sobą można tak, to jest drugie użycie tak jakby. W jest to taka latarnia, w którym można pomagać sojusznikowi przy przemieszczaniu się jego. Czyli możemy go przemieścić, jeżeli coś będzie, a to widzimy właśnie duszę. To jest bardzo przydatne, bo nawet jeżeli sojusznik zabije miniona, to i tak możemy zebrać po nim duszę, prawda? Okej. Okej. To jest ultimate. Właśnie sfailowałem. I jeszcze jeden atak. Dobrze, tak zrobiliśmy. To był ultimate, naprawdę potężny damage, jak zauważyliście. O, teraz została właśnie dusza po niej. Szybko zdobyłem. Zauważyliśmy. Po każdym sojuszniku zostaje dusza. Na razie po każdym minionie. Ściszymy sobie dźwięki, bo zapomnę znowu. Okej, teraz będzie pewnie mnie lepiej słychać. Już bym zapomniał o tym.
Fajnie, jak on się zamachuje, ja się nie kończy ataku, prawda? Fajna animacja. Według mnie jest to wzorowany postać na grze Darksiders. Tam był taki kupiec. On tu nie ma jeszcze voice testingu podłożonego. Także nic nie usłyszymy, ale ma dance jego. I to jest jego śmiech, no ale okej. Niech nam się ulti odnowi, jeszcze raz przedstawię jeszcze jego użycie, no i pewnie zakończymy pierwszy pokaz, bo nie ma sensu, żebym grał przeciwko botowi.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, Anka użyła ultimate. No ale możemy zobaczyć, jak to wygląda chwilę, tylko niech misiek zejdzie. Bo mi zeszedł, goni mnie. O, miniona złapałem, no okej. No i dodano nowy kursor, już latarni i jak w to wejdzie sojusznik, on zostanie przeniesiony do nas. Nowy kursor dostał, o, przez chwilę było go widać. Jeszcze raz to zaprezentuję za jakiś czas. To jest takie zamiatanie zwane, prawda? Tutaj nie mam jeszcze opisu. A te skille nie będą tak wyglądać, bo to nie są zaktualizowane arty, to jest public beta, prawda? Ja to nakręcam od razu, jak został patch wprowadzony na public becie, ale dopiero teraz wrzucę to. Anka poszła na mida, z tego co widać, no. Trudno. To w tym momencie my się cofniemy. Już mamy 35, co nam daje 29 moc umiejętności, tak? Tutaj będzie. Czyli to jest bazowa, prawda? Tu mamy plus 29 i tu plus 41. Ok, kupimy sobie zalecane. Teraz tak to wygląda, wszystkie zalecane itemy. No, zawsze to coś, prawda? Kupimy sobie to. I pójdziemy, aha, idziemy na bota i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zaatakujemy i no i chyba zakończymy, prawda? Jest to jedna z nowych postaci, jakie zostały wprowadzone na public beta. Ponoć jeszcze jedna ma być wprowadzona w najbliższym czasie, ale to jeszcze nie wiadomo. Może jeszcze w następnym odcinku przedstawię nowego skina do Kaylee, który jest przecudowny, no ale to zobaczycie. I Anki znowu nie ma. O, przedstawię, jak użycie, prawda? To jest pierwsze i drugie. Przyciągnął się, prawda? O, Anka. Ultimate. Gdzie uciekasz? I teraz damage. <laughs> Właśnie, podwójna ściana. Podwójny damage. Ale już jej nie odpuszczę, najwyżej zginę. No, dobra. Nie było tego w planach. Ale zobaczymy. Będę total greedy.
Fajnie się porusza, to mi się podoba.
Zniszczono twoją wieżę.
Duszę. No, niestety <laughs> Anka nam uciekła i to by było chyba na tyle. Ale sami widzieliście damage z ultimate'a. Z jednej ściany. To jest takie więzienie, prawda? Tutaj pudło, ale to jest więzienie według mnie. No, tworzy więzienie w samopisie wtedy. W dżungli raczej też sobie poradzi. A zobaczymy coś innego jeszcze. Dosyć ciekawą rzecz według mnie. Czy to coś się przeciąga przez ścianę? Tak. I my też? Super. To już mi się podoba. O, ten kursor. Wait, wait, where is he? Dobra, nie zobaczymy go. Damy radę zrobić? Ignite? Nie, nie działa. Dobra, bo się skompromituje. No, czyli chciałbym zakończyć pierwszy odcinek z tym czempionem. Jest to Thresh, tak zwany. Będzie jednym z lepszych supportów według mnie, który zagości już niedługo w Lidze Legend. Chciałbym wam podziękować i życzyć miłego oglądania. Do zobaczenia.